No, wiem, że były filmy o walcarce, ale nie widzieliście jeszcze walcarki w takiej stanie i nie było filmu o walcarce do łupania orzechów włoskich. Ciekawostka. Już kiedyś jedną taką zrobiłem i za pierwszym razem wyszło, ale trzeba było jeszcze przybrać. No i właśnie te walce, tutaj są właśnie te cienkie, będą do łupania orzechów włoskich. Oczywiście dwa na komplet. Tutaj widzicie oczywiście części do jednego kompletu walcarki. To jest podstawa, to są walce. Jeden ma trzpień, tu są z tej strony jednakowe, z tej strony jest dłuższy, bo tutaj tak, tu wchodzi w te słupy i dalej są koła zębate. A po co są koła zębate? Po to, żeby się nie było jakichś uskoków, uśliźnięć. No i tu później wystaje jeszcze poza koła zębate, no to bo musi być napęd. Ja robię napęd na korbkę. Tutaj będzie na końcu przewiercony otwór 8,5, wkręcona ta szpilka w imadle i później zakontrowane drugiej strony nakrętką, a później wciśnięte tu z tej strony, no tu podtoczone i będzie korbka. O, widzicie, wszystko tak ładnie zrobione. No oczywiście ten papier trzeba będzie zerwać. Co tu jeszcze muszę zrobić? No już tutaj te strony, tutaj są zabielone te płaszczyzny. Tu jest wymiar nieważny. No wygląd też jest ważny, ale nie będę tego zbierał, bo to aż tak ważne nie jest. Ważne, żeby to dobrze działało, to jest najważniejsze. Później teraz muszę zabielić tutaj podstawę, górę wyrównać, żeby to było prostopadle, że jak później stawimy tu na podstawie, żeby nie było krzywo, tak, tak, żeby to było jakoś wyglądało. Tu zobaczcie, mam takie punkty, to są punkty technologiczne. Tutaj dwa, jeden, tutaj dwa, bo te słupy później też mają oznaczenie, że jak później przykręcę jeden, ktoś będzie sobie rozbierał, no to wtedy wiadomo, że odwrotnie tego nie złożymy. Bo może troszeczkę być, jak to się mówi, otwory przesunięte i może nie pasować. Tu są cztery otwory FI8 do mocowania do podstawy. Te cztery otwory to będą dwa z jednej, dwa z drugiej do mocowania słupów. Tutaj jeszcze w górnej części będzie otwór M10 do regulacji rozsunięcia walcy z jednej strony i z drugiej strony.
No i tyle. Tutaj z obydwu końców jeszcze gwinty będą M6. Tu, tu i tutaj z dwóch stron M6. O, i tu będzie M6 i tu będzie M6. No i to będzie tyle. Mam jeszcze na 7 walcarek półfabrykatów, no bo to są już takie półfabrykaty. Koła to już są prawie gotowe, tylko gradować i później dopasować suwliwie do wałków, żeby nie było za dużo luzów, a żeby można było ręką zdejmować i zakładać. No to tyle by było. No ciekawe, czy pamiętam dobrze te wymiary tamtych walcy. To będzie prześwitu w tej chwili około 10 mm, ale to może być za mało, także tam troszeczkę zbiorę. Co tu będzie zrobione? Będzie to stoczone i będą takie rowki nacinane wzdłuż, co chyba co 60 czy co 36 stopni. Także no z podziału podzielnicy. Podzielnica ma takie zatrzaski i nie będę żadnych tych, tylko wykorzystam zatrzask podzielnicy. Wcinam się na głębokość 2 mm w jednym i w drugi frezem modułowym, po to, żeby się, jak powiedzieć, łożyska, te orzechy troszeczkę lekko zaczepiały i nie było uślizgów. No i to by było tyle. To powstanie walcarka do orzechów i walcarka do kabli. Nie robię żadnych napędów mechanicznych, tylko sam napęd ręczny. A co klienci sobie zrobią, to już ich odpowiedzialność. Dziękuję.